Cześć, witajcie na kanale two max kropka p l. Jestem Morden i przyjechaliśmy dzisiaj do lasu. Jesteśmy w nadleśnictwie Chrzanów, okolice Bukowna. Bardzo fajne, zalesione tereny. Kiedyś była tu piaskownia, ale my dzisiaj przyszliśmy tutaj, żeby przyjrzeć się nożom do lasu. Jaki jest najlepszy nóż do lasu i czy twój pierwszy nóż do lasu powinien być tym najlepszym? Zapraszam. Często ktoś mówi, jaki pierwszy nóż do lasu? Kup sobie Morę. I oczywiście wchodzimy do jakiegoś sklepu. W naszej ofercie też mamy trochę tych noży i mamy straszny rozrzut tego, co można znaleźć pod hasłem <laughs> nóż Mora. Trochę będą mi tu jeździć auta, bo jesteśmy na parkingu leśnym i oczywiście wejdziemy sobie później do lasu, no ale do samego lasu wjechać się nie da. I oczywiście noże do lasu możemy mieć różne, możemy mieć jakiś z manufaktury albo od makera nóż z Kydexem w G dziesięć, taki właśnie obozowiec tego typu. Nazwijmy to nóż nowoczesny, taki już yy, <laughs> lancerski. Mamy też klasykę, tu jest nóż, który dostałem na czterdzieste urodziny, jest to kabar yy, piechoty morskiej, nóż z kawałem historii, po prostu z naturalnych, yy, z naturalnych yy, rzeczy, takich jak skóra właśnie wykonany, rękojeść też jest ze skóry. Świetny nóż, super, ale to nie są noże te dwa, na pewno to nie są noże, które bym polecił jako pierwszy nóż do lasu. Nóż, który kosztuje pięćset, sześćset, osiemset złotych, to będzie nóż, który będziecie się bali używać tak naprawdę. Druga rzecz, nie będziecie mieli doświadczenia, nie będziecie umieli go naostrzyć, źle go naostrzycie, więc jeżeli wybierzecie sobie Morę, taką najtańszą jak Basic, która kosztuje naprawdę niewiele, po pierwsze, nawet jeżeli ona Wam się gdzieś złamie podczas batonowania jakichś ciężkich rzeczy, to po-, poznacie granice wytrzymałości takiego noża i oczywiście yy, też nie będziecie się bać go używać. Stępi Wam się, zaczniecie go ostrzyć, on ma s-, skandynawski szlif, nie jest to takie proste, potem sobie go naostrzycie może yy, olewając ten skandynawski szlif, może o tym zrobimy sobie w ogóle jakiś osobny odcinek. Najważniejsze jest to, że przy Morze Basic i tak samo przy Morze Pro, w tych tańszych modelach na pewno, będziemy mieli czerwony, to jest karbon, czyli stal węglowa, i niebieski stainless, czyli nierdzewna, czy też jak mówią Niemcy rostfrei. Jeżeli będziemy chcieli nóż trochę bardziej wytrzymały, to po Basicu myślę, że Robust jest takim modelem, bo on tak naprawdę różni się tym, że jest po prostu trochę grubszy, bardziej wytrzymały, bardziej taki, taki robust właśnie, <laughs> bardziej niż Basic. Tutaj mamy te tanie modele i z tych tanich na pewno jeszcze możemy przejść do modeli Companion. Tutaj jak widzicie mamy pomarańczowy i zielony. Cóż to oznacza? To oznacza, że ten jest pomarańczowy, ten jest zielony. Mamy całą gamę tych kolorów, nawet występuje w różowym. I też mamy wersję S, czyli nierdzewną, i C, czyli karbon, czyli węgiel. I to już jest taki nóż bardzo popularny przez, bardzo lubiany przez bushcraftowców, ludzi, którzy chodzą do lasu. Te wszystkie noże tak samo spotykamy na budowach, wszędzie tam, gdzie jest ciężka praca, bo noże Mora tej ciężkiej pracy się oczywiście nie boją.
Jeżeli chcemy mieć bardziej wytrzymały nóż niż zwykły Companion, mamy Companion Heavy Duty. Companion Heavy Duty jest po prostu grubszy, bardziej wytrzymały. Ja Wam tu pokażę. I to jest Companion mój, który ma lat dziesięć, a to jest nówka sztuka. Możecie sobie zobaczyć, jak tam ten ząb czasu na niego wpłynął. Oprócz... No jeżdżą, jeżdżą. Do lasu idźcie. Oprócz tego, jeżeli chcecie, pokażę Wam kiedyś, jak modyfikować noże. Tutaj mam na przykład taką powłokę ochronną, ona już się starła właśnie na stali karbonowej, tak żeby rdza nie brała. Bardzo prosty domowy sposób, jak przystosować nóż do krzesiwa. Tutaj mam krzesiwo zaimplementowane. Takie drobne przeróbki, które pozwolą z tego waszego kompaniona zrobić waszego prawdziwego takiego towarzysza do lasu. Troszkę go zmodyfikować. Zresztą ten nóż też różnie wyglądał, więc może zrobimy sobie taki odcinek, jak chcecie. I to, co Wam pokazałem, to bym określił jako pierwszy nóż do lasu. Myślę, że jak najbardziej spełnia takie kryteria. Teraz będziemy mieli nóż Kansbol, też od Mory, i on już jest nieco droższy i to już jest nóż trochę inny. Będziemy mieli tutaj szlif. Hmm. Tutaj z przodu jest płaski, tu mamy półpłaski, nietypowe jest to ostrze. I jako pierwszy z tych noży, które Wam dzisiaj pokazuję, on już jest przystosowany do krzesiwa, będzie nam krzesał. Tutaj nie jest obłe, już nie trzeba tego pilnikiem poprawiać, jeżeli będziemy chcieli korzystać z Kansbola naszego razem z krzesiwem. Oczywiście fajną opcją tutaj to przewiężenie, ten szlif płaski jest w leśnej kuchni, bo jeżeli będziemy używać stali węglowej i szlifu skandynawskiego, no na przykład krojenie jakichś pomidorów, raz, że zostanie nam posmak stali taki żelazny na, na żywności, to te noże jeszcze będzie nam brała rdza, więc nierdzewka do kuchni jak najbardziej i do lasu, jeżeli lubicie gotować, często będziecie coś kroić, strugacie patyki, lubicie ogniska i tak dalej, Kansbol jak najbardziej myślę, że fajna propozycja dla każdej takiej osoby, która już wybiera nóż świadomy, jako nie wiem, drugi, trzeci nóż, po pierwszej może, może wchodzimy w kolejną. Myślę, że to jest jak najbardziej fajna propozycja dla osób, które lubią dobrze w lesie zjeść. Mora Gerber, no już jak najbardziej nie pierwszy nóż do lasu, nóż dość droższy, konstrukcja full tang, naprawdę wytrzymały, czuć go już nawet, że on jest ciężki, jest kawał stali do naprawdę ciężkiej leśnej pracy. Dla każdej osoby, która lubi markę Mora, chce naprawdę porządnego noża na lata i takiego, z którym <laughs> można się przygotować na koniec świata i naprawdę się nie zastanawiać, czy nie batonujemy za mocno. On żadnej pracy się nie będzie bał tak naprawdę. Ciężko taki nóż zniszczyć. Mora Gerber jak najbardziej propozycja, ale to myślę, że drugi, trzeci nóż, musimy sobie wyrobić już zdanie, że jesteśmy pewni, że chcemy Morę, chcemy szlif skandynawski, odpowiada nam to i nie chcemy innego. Chcemy Morę, ale chcemy mieć naprawdę porządną Morę, taką już top. Wybieramy Morę Gerber wtedy.
No i teraz mamy te wszystkie mory takie yy, woodcrafting do, do rzeźbienia. To one są yy, różnego rodzaju, różnego typu, są łyżeczkowe do robienia, yy, do robienia na przykład kuks. Yy, jak ktoś by ci powiedział, kup sobie morę, wybierzecie taki nóż, no myślę, że tak sobie. A jednak jest to świetny nóż, specjalistyczny w bushcrafcie już, yy, do takich naszych rzeźb i innych, yy, innych rzeczy, które będziemy chcieli uskuteczniać za pomocą noża w lesie. Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Oczywiście odwiedźcie też nas na TikToku, Instagramie i Facebooku. Ja już więcej nie przedłużam, idę dalej chodzić sobie po lesie. Życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia na szlaku.